Osób, które się podpisały, które w ten sposób stały się jakby osobami publicznymi. Może ja nie będę tutaj wymieniał wszystkich trzydziestu pięciu, ale oprócz pana byłego radnego, byłego kandydata na burmistrza w ostatnich wyborach, pana Bogdana Pasławskiego, jest również były przewodniczący Rady Miejskiej w Darłowie za czasów, kiedy burmistrzem miasta była pani Ewa Kucharska, pan Eugeniusz Ćpis. Również kandydował w ostatnich wyborach samorządowych nieskutecznie z komitetu pana Bogdana Pasławskiego. Jest również pan Sławomir Biliński z Darłówka, jeżeli się nie mylę, również kandydat w ostatnich wyborach samorządowych na funkcję radnego, przepraszam, Robert, Robert, Robert Biliński, e, również e, niewybrany w ostatnich wyborach na radnego e, i były dyrektor Urzędu Morskiego w Słupsku, zdymisjonowany e, latem dwa tysiące dziesiątego roku przez ministra, e, pan Mariusz Schubert. To myślę, takie osoby szerzej znane tutaj mieszkańcom. Co dalej? No teraz ta grupa ma bodaj sześćdziesiąt dni na zebranie około tysiąca dwustu podpisów pod tym swoim wnioskiem. Jeżeli to nastąpi, to komisarz wyborczy będzie miał podstawy do tego, by ogłosić termin referendum w sprawie odwołania burmistrza miasta Darłowa przed upływem kadencji. Bardzo możliwe, że to referendum wtedy będzie przypadnie na okres letni. To tyle takiej, myślę, potrzebnej informacji. Dziękuję bardzo.